Myślę, że to pierwsza bramka może nie, ale druga szczególnie w tej pierwszej połowie zdecydowała o pewności siebie. Nie mieliśmy tej pewności siebie i Śląsk stwarzał sytuację, dochodził do pewnych pozycji, było za dużo dziur pomiędzy naszymi liniami i tutaj przy zmianie ustawienia, również i zmianach, które zrobiliśmy, no spowodowało to, że te miejsca Śląsk nie miał i przy dobrym pressingu, przy wysokim pressingu, dobrej grze defensywnej tak naprawdę no, utrudniliśmy im życie, a poza tym te skrzydła, ten balans na skrzydłach był widoczny i to powodowało to, że stwarzaliśmy sobie sytuację. Myślę, że przy 2-2 chyba nikt nie spodziewał się, że przegramy ten mecz. Moi piłkarze również, także jest to dobry prognostyk, ale trzech bramek nie powinniśmy stracić i może nie w ten sposób, że tak powiem, ale ta gra naprawdę mi się podobała i metamorfoza, ja myślę, że troszkę pewności siebie przy tej pierwszej bramce, zaraz po pierwszej bramce ta pewność siebie z powrotem wróciła, to co nas cechowało przez wiele, wiele miesięcy, także myślę, że to przygotowanie mentalne jest niesamowicie ważne i tutaj musimy się na tym skupić, żeby te błędy wyeliminować i grać tak od początku, jak graliśmy w drugiej połowie.
Proszę.
Przyzwyczaił się pan do <clears throat> dużego pola manewru. Teraz tego nie ma, bo wystawił pan dzisiaj de facto 8 zawodników defensywnych, stricte defensywnych. Jak panu z tym jest?
8.
No, naliczyłem z ofensywnych tylko Stolara i braci.
Sikowski nie? Obrońca.
Defensywny pomocnik.
Obrońca. Panie Pawle, nie, ja myślę, że mieliśmy pewien plan gry, jeśli chodzi o ten mecz i myślę, że w ciągu 3 minut ten plan runął. Złożył się po błędzie, może nie defensywy, ale wszystkich po kolei, którzy brali w tym udział, w tym stałym fragmencie gry, po którym padła pierwsza bramka, myślę, że są odpowiedzialni, powinni na to spojrzeć, no z pewnością my razem będziemy to oglądać, ale nie, myślę, że tutaj no zdecydowało to, że nie byliśmy od początku skoncentrowani na tym, co tak naprawdę powinniśmy zrobić. A ta druga połowa pokazała, że można wszystko robić, można grać wysokim pressingiem, można dochodzić do sytuacji jednej po drugiej, bo takie były, także Jeśli pan patrzy w drugą stronę, no to Lewandowski jest też defensywnym, tak? Lewym obrońcą. No to nic się nie zmieniło. Chodzi o nastawienie, chodzi o przygotowanie mentalne, jeśli chodzi o ich zaangażowanie, bo myślę, że tego zabrakło w pierwszej połowie, takiego zdecydowania gry takiej, jaką prezentowaliśmy w drugiej połowie.